Cześć widzowie, ten film będzie trochę inny od wszystkich, bo no yy, dzisiaj niestety po raz kolejny nie będzie odcinka i tym razem już jutro raczej też nie będzie filmu, ponieważ oficjalnie kończę z daily. Yy, robiłem to daily dla was no przez jeszcze rok szkolny trochę yy, i no po prostu już stwierdziłem, że to nie ma dalszego sensu, że to mi po prostu już za dużo czasu zabiera. I po prostu no... Mm, nie wiem, po prostu już widzowie to jest trochę wykańczające, ale no nie, że kończę po prostu. Sorry za tego clickbaita trochę, że odchodzę, ale po prostu chcę, żeby ten film zobaczyło jak najwięcej osób. Yy, no to ogólnie to filmy będą się pojawiały albo co trzy dni, albo będę wam wrzucał na przykład dwa filmy na jeden dzień powiedzmy i po prostu się jakoś z tymi filmami dogadamy, bo już serio nie daję rady z tym, więc yy, widzowie, dzięki, że oglądaliście te wszystkie odcinki i no będzie na pewno jeszcze dużo fajniejszych odcinków, bo jeżeli się nagrywa daily, to nie ma się za dużo czasu na nagrywanie dobrych odcinków, więc ja po prostu zapewnię wam to. I widzowie, ogólnie widzimy się, no nie wiem kiedy, na następnym filmie może, który będzie y, ogólnie z wyzwań, więc piszcie wyzwania tutaj albo pod, pod y, tym najnowszym shortsem. Więc widzimy się na następnym odcinku i bądź na jakimś live'ie i elo.